Około 2 lat temu w tym samym miejscu nagrywałam dla Was odcinek o polskim języku migowym. I wtedy powiedziałam kilka bardzo ważnych rzeczy, między innymi takie. Możemy głuchego napisać z małej litery, ale możemy też napisać wielką literą. Kiedy napiszemy głuchy wielką literą, to oznacza, że to jest członek kultury głuchych, a o tym będzie osobny odcinek. Dokładnie. Ten odcinek jest o kulturze głuchych. Oglądając ten odcinek, dowiecie się, dlaczego i co spowodowało przede wszystkim, że powstała kultura głuchych, co składa się, jakie są elementy kultury głuchych i czy każdy może być członkiem kultury głuchych, czy wśród nich są też na przykład tłumacze języków migowych. Zapraszam na odcinek. Jednym z kluczowych momentów w historii kultury głuchych była konferencja w Mediolanie w 1880 roku, podczas której zadecydowano, że w szkołach dzieci głuche nie będą uczyć się języków migowych, ale będą uczyć się oralizmu, czyli nauki języka w państwie, w którym mieszkają, oraz czytania z ruchu warg. To bardzo nie spodobało się ludziom głuchym, ponieważ jakby zakazano używania ich języka migowego, ich tożsamego języka, pierwszego języka, którego się uczyli. Bo jak może pamiętacie z lekcji historii, kiedy Polska była pod zaborami, na przykład zaborem rosyjskim, to dzieci nie mogły mówić w szkołach w języku polskim, tylko na siłę uczono ich języka rosyjskiego. Dlaczego? Bo właśnie trzonem każdej kultury jest język i kiedy tracimy dany język, to jakbyśmy trochę przestawali być członkiem danej społeczności. To wydarzenie bardzo wzmocniło ludzi głuchych, którzy postanowili stworzyć swoje szkoły, instytucje, organizacje, w których można było swobodnie migać w danym języku migowym. W ten oto sposób dorośli mogli przekazywać tożsamość przede wszystkim kolejnym pokoleniom dzieciom. Dlaczego nawet głusi w Polsce tworzą własną kulturę? Wyobraźcie sobie, że wszystko, co powstaje w Polsce, jest tworzone przede wszystkim w języku polskim. Różne dzieła, literatura, opisy do sztuk, sama sztuka, jak teatr, filmy. No i do nich dostęp nie mają osoby głuche. Dlatego też starają się tworzyć swoją własną literaturę i sztukę. Co składa się na kulturę głuchych? To, co przed chwilą Wam powiedziałam. Język, który stanowi jej trzon.
I pamiętajcie proszę, że język migowy nie jest językiem uniwersalnym. Języków migowych jest podobna ilość jak języków fonicznych na świecie. Czyli mamy polski język migowy, w skrócie PJM, mamy coś takiego jak ASL, czyli American Sign Language, mamy też coś takiego jak BSL, czyli British Sign Language, czyli brytyjski język migowy i wspomniany wcześniej amerykański język migowy. Dla ludzi głuchych tożsamość jest bardzo ważna. Co ciekawe, to ludzie głusi nie uważają się za osoby niepełnosprawne. O tym też jest opowiedziane w książce, o której Wam już nieraz wspominałam, Powiedz to w mig. Bardzo Wam serdecznie ją polecam. Głuchotę postrzegają jako jedną z ich cech, która ich wyróżnia na tle innych i daje im też takie poczucie tożsamości. Kolejnym elementem to jest literatura, sztuka. I nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim jak sing poetry, czyli poezja w wykonaniu w języku migowym, w której oprócz tego przekazu znaków mamy też tutaj przekaz w formie mimiki, ruchów ciała, które stanowią integralny przekaz tej poezji. Na kulturę głuchych składają się też historia i tradycje. Wielu głuchych walczy o to, aby ich język migowy był traktowany na równi z innymi językami. Czy wiecie, że kiedyś w szkołach dzieci karano za to, że migały w danym języku? Nie mogły tego robić, dlatego uczone były języka migowego w swojej rodzinie, w społecznościach lokalnych czy w kościołach dla głuchych. Na kulturę głuchych składa się też społeczność, a także udział w różnego rodzaju wydarzeniach. Czy wiecie, że głusi mają swoją olimpiadę? Nie uczestniczą w Igrzyskach Olimpijskich czy Paraolimpijskich. Dlaczego? Mówiłam Wam o tym w 107 odcinku. Jeżeli nie oglądaliście odcinka o Deaflympics, spokojnie, możecie śmiało to nadrobić, ale po obejrzeniu tego odcinka link zostawię Wam w opisie. Kto może być członkiem kultury głuchych? Mogą to być osoby głuche, które migają w języku migowym. Mogą też być i członkowie ich rodzin, które też oczywiście migają w języku migowym, ponieważ, jak wspomniałam już <laughs> nieraz w tym odcinku, język migowy to jest ten trzon kultury. Mogą też być osoby słyszące, które uczą się języka migowego w różnego rodzaju szkołach, na kursach. Mogą być to osoby, które straciły słuch w trakcie trwania swojego życia i dopiero uczą się języka migowego. Oni też mogą należeć do tej społeczności. Mogą też należeć do społeczności osoby, które po prostu chcą się nauczyć tego języka, komunikować się z osobami głuchymi, spędzać z nimi czas, brać udział w różnego rodzaju wydarzeniach.
I jak na początku zadałam Wam pytanie, czy do kultury głuchych mogą należeć, znaczy członkiem kultury głuchych mogą być tłumacze języka migowego? Odpowiedź brzmi nie. Bardzo Was zachęcam do tego, abyście trochę więcej poczytali, poszukali na temat kultury głuchych w Polsce i na świecie, a przede wszystkim zachęcam Was do tego, żebyście udostępnili ten odcinek w swoich mediach społecznościowych albo po prostu wysłali link do swoich przyjaciół bądź też znajomych. Ten odcinek ma premierę pod koniec września, dlatego że w ostatnią niedzielę września obchodzony jest na całym świecie Międzynarodowy Dzień Głuchych, po to, żeby społeczeństwu, społecznościom uświadamiać, że głusi są wśród nas, mają swoją kulturę, mają swoje języki i warto więcej dowiedzieć się o ich kulturze. Was gorąco zachęcam do obejrzenia na przykład filmu Koda, w którym grają głusi aktorzy, przeczytania książki Głusza albo książki Powiedz w mig. Jesień tuż, tuż. Może to dobra okazja do tego, żeby usiąść z książką i zgłębić się w kulturę głuchych albo obejrzeć właśnie film Koda. Ten odcinek nagrywałam dla Was w parku, gdzie wokół mnie jest pełno zieleni. Ubrana jestem w krótką bluzkę, taki top w kolorze czerwonym. Mam dalej krótkie, ciemne włosy. Nie mam dziś na sobie czerwonej szminki. W tle za mną jest taki mały staw z tryskającą fontanną. To co? Widzimy się już w październiku. Mam nadzieję, że jeszcze będzie dużo słońca i ciepła. I tego i sobie Wam życzę. Do zobaczenia!